Cześć, witam Cię w piątym odcinku podcastu Wrażliwości, w którym postaramy się odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest miłość do własnego ciała i co zrobić, kiedy myśl o pokochaniu siebie jest Ci naprawdę bardzo odległa. Zanim przejdziemy sobie do odpowiedzi na to pytanie, najpierw Ty sama bądź sam pomyśl, czym według Ciebie jest miłość do siebie, do ciała? Jak się objawia? Jak ją sobie wyobrażasz? Chętnie przeczytam Twoją definicję w komentarzu. No dobrze, ale teraz do sedna. Jeżeli spędzisz wystarczająco dużo czasu w mediach społecznościowych, przez ekran na pewno przemkną Ci treści o miłości do siebie. I kiedy patrzy się na niektóre filmy, można ulec wrażeniu, że miłość do siebie to taki moment, w którym patrzysz w lustro z radością, nie mając żadnych ale do tego, co widzisz. Do tego skrupulatnie chodzisz na siłownię, popijasz zieloną herbatę, szejki z jarmużem, medytujesz, uprawiasz jogę i w ogóle osiągasz pewien stan nirwany, namacalnego wręcz połączenia z własnym ciałem, które powoduje, że unosisz się pół metra nad ziemią, a wokół ciebie widnieje jasna łuna światła. Do tego dobrze byłoby, żebyś żyła w mniejszej bądź większej głuszy albo na Bali. Gdzieś, gdzie będziesz mogła łączyć się nie tylko z ciałem, ale i ze źródłem, z naturą. I żeby była jasność, nie mam nic do duchowych przewodników, ludzi ćwiczących jogę, medytujących, bo przecież na Boga sama to robię. Nie neguję też zdrowotnych właściwości jarmużu, ani faktu, że w głuszy łatwiej jest osiągnąć spokój. Jednak neguję fakt, jakoby to wszystko było jedyną oznaką miłości do siebie i taką jedyną drogą, jaka zapewni sukces. My same, bądź sami, jeśli są tu na sali jacyś panowie, ustalamy tak naprawdę naszą własną definicję, czym jest dla nas miłość do własnego ciała i na tej podstawie stwierdzamy, czy ją czujemy, czy nie. I wydaje mi się, że obecnie najczęściej utożsamiamy ją właśnie z tą taką radością patrzenia w lustro i poczuciem, że nie mamy do siebie żadnych zarzutów. Jeżeli zarzuty jakieś tam są, to od razu stwierdzamy też brak miłości. Przez kilka ostatnich lat, kiedy myślałam o tym koncepcie miłości do siebie, wyobrażałam ją sobie jako pewien cel do osiągnięcia, metę. Jednak, jak to w każdym wyścigu, po drodze do mety są też inne punkty kontrolne. I pierwszym z nich jest akceptacja. Akceptacja, czyli przyjęcie do wiadomości, że jest jak jest.
Lepiej może i mogłoby być, ale póki co nie będzie. Może i nie przepadam za swoim celulitem, może nie jest to moja ulubiona część bycia kobietą, ale no na Boga, dziewięćdziesiąt procent kobiet na ziemi ma celulit. Nie jestem jedyna i w związku z tym na pewno nie będzie mnie ten celulit ograniczać. Dlatego tak, ubiorę krótkie spodnie, bo nie mam zamiaru się grzać w trzydziestostopniowym upale. Mój komfort fizyczny jest dla mnie bardziej istotny niż upodobania wizualne, zarówno moje, jak i innych ludzi. Akceptacja nie jest momentem, w którym nagle zaczynasz pałać miłością do każdej części swojego ciała. Nie jest też momentem, w którym pozbywasz się kompleksów. Jest jedynie chwilą, w której te kompleksy przestają cię ograniczać. Przestają mieć nad tobą kontrolę i decydować na przykład, w co się ubierasz. Drugi etap to taka ciała, ciało neutralność. Moment, w którym okej, nadal nie jesteś zachwycona niektórymi częściami swojego ciała, ale przestajesz już się tak zajeżdżać, bo wiesz, że wygląd nie jest jedyną funkcją twojego ciała. Wygląd tak naprawdę <laughs> jest jedną z ostatnich jego funkcji, nie? Zadaniem twojego ciała jest noszenie cię. Ma cię przeprowadzić przez życie w jak najlepszym zdrowiu, no i w możliwie jak najlepszej kondycji. Pozwala ci doświadczać życia, pracować, przytulać bliskich. Dzięki niemu wiesz, jak to jest czuć wodę, kiedy pływasz. Możesz biegać z dziećmi, zwiedzać, robić swoje ulubione rzeczy. A kiedy już dotrzesz do tego, jak wiele dla, dla ciebie robi, możliwe, że trafisz na trzeci punkt stopu, czyli wdzięczność. Wdzięczność, mówiłam o niej w poprzednim odcinku podcastu, ale z racji na fakt, że ona jest naprawdę mega ważna, no na pewno będę mówić o niej często. <laughs> Wdzięczność pozwala nam dostrzegać to, co ważne, doceniać to, co czasami wydaje nam się oczywiste, a wcale takie nie jest. Przytulenie partnera może ci się wydawać normą, ale gorzka prawda jest niestety taka, że kurczę, nigdy nie wiesz, co będzie jutro i kiedy to będzie właśnie to ostatnie przytulenie. Wdzięczność pozwala nam doceniać te najmniejsze chwile radości i czerpać z nich energię do przeżywania tych gorszych dni i momentów. I teraz tak, ja wiem, jak to brzmi. Większość z nas gdzieś kiedyś mogła spotkać w internecie kogoś, kto wyglądał jak natchniony hippies, <laughs> kto kazał tworzyć dzienniki wdzięczności i wypisywać w nich każdą, nawet najmniejszą pierdołę. Niemniej, czego by nie mówić o tych dzienniczkach, praktykowanie wdzięczności ma po prostu ogromny sens i na dowód przytoczę Ci kilka badań.
Pierwsze badanie brało pod uwagę wdzięczność i radzenie sobie z traumami. W dwa tysiące szóstym roku przeprowadzono badanie na weteranach wojennych i wykazało ono, że osoby, które praktykowały wdzięczność, miały mniejsze objawy P T S D i wyższą odporność psychiczną w porównaniu z osobami, które tej wdzięczności nie wyrażały. W dwa tysiące piętnastym roku przeprowadzono badania na osobach z chorobami przewlekłymi. I to jest coś niepojętego. Pacjenci z niewydolnością serca, którzy praktykowali wdzięczność, czyli pisali niestety te wcześniej wspomniane <laughs> dzienniczki wdzięczności, mieli niższe ciśnienie krwi, lepszą jakość snu i odczuwali większe poczucie kontroli nad własnym zdrowiem. Badanie z dwa tysiące czternastego roku opublikowane w Journal of Clinical Psychology wyka- wykazało, że osoby prowadzące dzienniki wdzięczności przez cztery tygodnie doświadczały znaczącego zmniejszenia objawów depresji i lęku w porównaniu z grupą kontrolną. Praktykowanie wdzięczności pomaga. Mówią o tym liczne badania przeprowadzane od wielu lat i można się jej nauczyć. Kilka lat temu, kiedy mieszkałam jeszcze w Gdyni, żyłam z moim byłym mężem i kiedy żyły jeszcze wszystkie ważne dla mnie osoby, znalazłam się na grupie praktykującej wdzięczność. Naszym zadaniem na tej grupie było codzienne dzielenie się tym, za co jesteśmy wdzięczne i wdzięczni. Pamiętam, że wtedy robiłam to, ale było to dla mnie mało naturalne. Wymyślałam sobie kolejne punkty w stylu mam lodówkę pełną jedzenia albo zjadłam dziś moją ulubioną potrawę. Ale szczerze, nie czułam tego. Wypisywałam te kolejne punkty, bo tak po prostu było trzeba. I wiesz, kiedy to się zmieniło? Kiedy właśnie przyszło mi przeżyć najgorszy czas w moim życiu. Od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeżyłam najgorsze półtora roku mojego życia. Pochowałam najpierw dziadka, potem babcię. W międzyczasie moja mama chorowała na raka. Nie układało mi się z mężem, miałam depresję, w końcu pochowałam mamę, podjęliśmy decyzję o rozwodzie, przeprowadziłam się do miasta, za którym nie przepadam i byłam totalnie bez grosza. <laughs> Totalnie. Ilość stresu, nerwów, jaką wtedy musiałam przez siebie przepuścić, była no, niewyobrażalna dla mnie, bo do dzisiaj na samą myśl o tamtym okresie czuję lęk i napięcie. Niemniej, kiedy wszystko, co mogło, to się już rozsypało, zaczęłam przechodzić po kolei te wszystkie swoje żałoby, czyli tak naprawdę mogłam rozpocząć ten czas zdrowienia i wracania do życia, nie? I to wracanie do życia trochę trwało, jednak udało mi się i to naprawdę z dużym powodzeniem w dość, powiedzmy, stosunkowo krótkim czasie. Pod koniec kolejnego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego stałam już na dwóch nogach. Dumna z siebie i z tego, co dla siebie zrobiłam. Niemniej zdałam sobie też sprawę z tego, że przytyłam piętnaście kilogramów w przeciągu nieco ponad dwunastu miesięcy.
Czego szczerze mówiąc też długo w ogóle nie dostrzegałam. W pierwszej chwili doznałam szoku, no bo jak to jest możliwe, żeby tego nie zauważyć? <laughs> Jednak w kolejnym etapie zaczęłam myśleć, co naprawdę się stało. Stres, którego doświadczyłam, nerwy, smutek, trauma przeszły nie tylko przez moją głowę, ale również na, przez ciało. Ciało, które tak naprawdę na kilka lat pozostawiłam totalnie samo sobie. Zupełnie się nim nie interesując, bo walczyłam o przetrwanie, o to, by się utrzymać na powierzchni i wiesz, nie utonąć w tej całej serii niefortunnych, to mało powiedziane zdarzeń. Stres kosztował mnie tarczycę i kilka innych dolegliwości, przez to moje ciało zaczęło się zmieniać. Ale kurczę, dzięki temu też w końcu, po wielu latach świadomie zwróciłam na to ciało uwagę. Dostrzegłam napięcia, jakie narosły we mnie przez ten ciąg zdarzeń. Problem z zaciskaniem szczęki i dłoni. Dziś, kiedy noszę już dłuższe paznokcie i są ostre, już tak pięści nie zaciskam, bo to po prostu boli, ale są jeszcze takie dni, kiedy zdaję sobie sprawę z bólu po pewnej chwili i dopiero wtedy rozluźniam ręce. Wiem, jak ciężko było mi przetrwać ten najgorszy, najgorszy rok życia. Ile kosztowało mnie to energii, siły i nagle zdałam sobie sprawę z tego, że kurczę, no ja nie byłam sama w tym wszystkim. Moje ciało przeszło to razem ze mną, niczym najlepszy przyjaciel, który stoi obok ciebie niezależnie od tego, jak często plujesz mu w twarz i jak często zostawiasz go samego bez wsparcia. Było przy mnie, choć nie dostawało uwagi, a jedyne co dostawało, to oczekiwania i pretensje. I wiesz, kiedy zdałam sobie z tego sprawę, poczułam no, niewyobrażalną wręcz wdzięczność. Coś, dzięki czemu ani przez sekundę nie miałam do siebie pretensji o dodatkowe kilogramy, o to, że musiałam wymieniać garderobę, o tournée po, po lekarzach, konieczność zmiany trybu życia. Czułam i czuję dzisiaj tylko i wyłącznie wdzięczność i z tej wdzięczności chcę się o to ciało troszczyć. Tak samo, jak ono troszczyło się i troszczy o mnie. Ostatnim punktem w czystej teorii powinna być meta, czyli nasza tytułowa miłość do siebie. No i kurczę, przez dobrych kilka ostatnich lat myślałam, że tak to właśnie wygląda. Że jak się odhaczy te wszystkie punkty wcześniejsze, to wtedy będzie można mówić o miłości do siebie i do swojego ciała. Ale od kilku miesięcy wydaje mi się, że wcale tak nie jest. Bo widzisz, mam rodzinę. I jak to w każdej rodzinie bywa, mam tam różne relacje. Są takie osoby w tej rodzinie, z którymi nie lubię przebywać i których wręcz jako całokształt nie lubię.
z którymi relacje mogłabym spokojnie nazwać dysfunkcyjnymi. Jednak prawda jest taka, że pomimo tego braku sympatii i tej ogólnej dysfunkcji, życzę im dobrze i nawet ciekawi mnie w jakim stopniu co u nich. I męczy mnie też ta dysfunkcyjność. Wiem, że w głębi serca jest mi przykro, że to tak właśnie wygląda. A to z prostej przyczyny, bo choć tych osób nie lubię i choć mogły skrzywdzić mnie bądź moich bliskich, kurczę, to po prostu nadal te osoby w głębi serca kocham. I to skłania mnie do przemyślenia. Jeżeli dzisiaj myślisz o sobie i jest ci trudno spojrzeć w lustro, pomyśleć pozytywnie na temat swój czy swojego ciała, ale jednocześnie kłuje cię to, masz w sobie to uczucie niewygody, świadomość, że warto nad tym pracować, to czy to już nie jest oznaka, że się kochasz? Nie mogę pozbyć się wrażenia, że miłość do siebie jest pewnym stanem wyjściowym, startowym, z którym tak naprawdę się rodzimy. Jako dzieci jesteśmy pełne i pełni radości. Patrzymy na siebie i na otoczenie z miłością. Jesteśmy tacy czyści, nieskażeni dorosłym myśleniem i ograniczeniami. Wyobraź sobie twoje własne wnętrze. Ta radość i beztroska to jest taka jasna kula. Kiedy jesteśmy na ziemi przez jakiś czas już, to w związku z uwarunkowaniami społecznymi, rodzinnymi, środowiskowymi doczepiają się do tej kuli różne przekonania, mechanizmy, zachowania. One tak sobie oblepiają tę kulę, którą dostaliśmy w pakiecie startowym i czasami, kiedy jest tego naprawdę już bardzo dużo, możemy zapomnieć o tym, że ta kula w ogóle tam jest, o tym, co właśnie jest bardzo pierwotne, prawdziwe, takie nasze. Jednak to uczucie niewygody w tym ciągłym perfekcjonizmie, w tej nienawiści do siebie, to mrowienie, które daje ci znać, że ten nadmierny krytycyzm wobec siebie ci nie pomaga i jest krzywdzący, to tak naprawdę twoja własna miłość, która próbuje się przebić przez ten kokon z narosłego dziadostwa. Jeżeli dzisiaj czujesz, że chciałabyś poprawić relację ze swoim ciałem, jeżeli czujesz, że jest dysfunkcyjna i jakoś tak nie pasuje, to to już, moja droga, może być najlepszy dowód na to, że siebie kochasz. Po prostu tak jak z rodziną. Trudno może być ci ułożyć te relacje w taki sposób, by była zdrowa, wspierająca i bezpieczna. I czy to nie jest uwalniające? Myśl, że nie musisz dążyć do tego, by siebie pokochać. Że już to masz, a twoja praca, choćby najmniejsza nad sobą, jest tego doskonałym dowodem.
Czy to nie jest tak, że najbardziej zawodzą nas ci, na których najbardziej nam zależy? Zależy ci na sobie, dlatego masz wobec siebie takie wymagania. Zależy ci, więc ciśniesz się, choć jest to totalnie niewspierające. Relacja z ciałem to relacja. <laughs> Jak każda, może być nieco toksyczna. Ale znowu zapytam, czy zależy nam na poprawie relacji, jeśli nie zależy nam na osobie, z którą tę relację tworzymy? Z tym dzisiaj chciałabym Cię zostawić. Życzyłabym sobie, by takie podejście zdjęło z Ciebie może nieco presję, bo prawda jest taka, że wiele się teraz słyszy o tym dążeniu do własnej miłości. Te wszystkie zdania w stylu nie dasz tego, czego nie masz w kontekście relacji partnerskich albo dasz się kochać na tyle, na ile sama siebie kochasz. W obu przypadkach jest w tym nieco prawdy, ale z drugiej strony, no kurczę, jest masa osób na świecie, które dziś otwarcie mówią, że mają problem z miłością do siebie. Czy to oznacza, że te osoby są skazane na porażkę w relacjach z innymi? No nie. <laughs> Dopóki chcemy się rozwijać, dopóki zależy nam na tym, by stawać się lepszymi, nie tylko dla innych, ale właśnie też dla siebie, dopóty dajemy najprawdziwsze świadectwo naszej własnej miłości. Kiedyś, podczas jednej z trudnych rozmów z moim obecnym partnerem, powiedziałam mu, nie oczekuję, że będziemy mieć idealny związek i idealne życie. Problemy i trudności są częścią rzeczywistości i będą nam towarzyszyć, czy tego chcemy, czy nie. Jedyne, na czym mi zależy, to na tym, by w ich obliczu nie czuć się sama. Dopóki będziesz stał obok i razem ze mną będziesz brać odpowiedzialność za nasze życie, tak długo ja też będę obok. To była dla mnie bardzo ważna rozmowa, a to zdanie wypłynęło wprost z moich tak naprawdę poprzednich doświadczeń. Problemy w relacjach są czymś naturalnym. Pokazują często, jak radzimy sobie z kryzysami. Nie zostawiamy partnera po pierwszej kłótni, chcemy rozwiązać konflikt, bo stoi za nami miłość. Jednak możemy to robić tylko wtedy, kiedy oboje partnerów odważnie staje do tego, by wziąć odpowiedzialność za relację. Twoja relacja z ciałem też nie musi być idealna, by można było stwierdzić, że gdzieś tam pod spodem, pod tym całym bałaganem i kiepskimi przekonaniami jest miłość. Dziękuję Ci bardzo za ten wspólny czas. Mam nadzieję, że ten odcinek zostawia Cię z pozytywnym nastawieniem. Jeżeli tak, daj mi znać o tym w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem, jeśli nie chcesz, by ominęły Cię kolejne odcinki, dodaj ten podcast do ulubionych i cóż, kończymy na dzisiaj. Do kolejnego spotkania naszych wrażliwości.